Zaraz pompa ciepła wystartuje. Tylko pracuje w taryfie G12. Tak wygląda stan podlicznika. Tylko 100% taryfa G12 nocna. No i termometry wróciły wszystkie na swoje miejsce. Więc ten termometr mógłby być wyżej, ale jest tak jak jest. No i te wszystkie pozostałe są tutaj, które mierzą temperaturę wody w buforze. A więc tak wygląda bufor rozładowany i jest pompa ustawiona na 40 stopni zasilenie. Jest teraz 14:20. Pompa ciepła jeszcze chodzi. Pompa ciepła zakończyła swoją pracę. No i mamy stan podlicznika i stan naładowania bufora. A więc lecimy od dołu do góry. A więc robimy podsumowanie. Będę liczył według tego wzoru, co kiedyś Kospel wyliczył, ile to potrzeba energii elektrycznej, żeby zagrzać wodę w buforze 1000 litrów 28-30 stopni. Przyjąłem 29, wyszło im, że około 34,5 kW, więc jeden stopień to jest około 1,19 kWh, gdyby to była grzałka elektryczna. A więc mamy stan naładowania bufora przed godziną 13, po godzinie 13. Tutaj mamy średnia na buforze, średnia na buforze. Po zagrzaniu tego bufora przez pompę ciepła, więc podnieśliśmy pompą ciepła 9,22 stopnia. No i tutaj stan licznika przed godziną 13, po godzinie 13 i wyszło nam, żeby podgrzać te 9,22 stopnia, pompa ciepła zużyła energii elektrycznej 3,1 kWh. Gdybyśmy chcieli grzałką elektryczną podgrzać, to byłoby to potrzeba około 11 kWh energii elektrycznej, licząc po 1,2 złotego, to grzałka elektryczna potrzebowałaby 13 zł, żeby podgrzać te parę stopni w buforze 1000 litrów. Natomiast pompa ciepła mojego syna zagrzała te 9,22 stopnia, 3,1 kWh. Liczymy po 0,85 zł, bo to jest taryfa G12, więc zagrzanie tych 9 stopni z małym hakiem to jest 2 zł 60, 2 zł 63. No i to jest taki koszt, więc grzałka elektryczna by nam zagrzała za 13 zł z haczykiem, a pompa ciepła zrobiła to za 2 zł przecinek 6 złotego. Tu mamy 3,1 kWh, tutaj 10,97 zrobiłaby to grzałka, więc na tej podstawie możemy tak mniej więcej szacunkowo obliczyć COP przy 4 stopni, grzejąc bufor 1000 litrów do 42 stopni, to na ten moment przy temperaturze 4 stopnie na dworzu COP wychodzi 3,54. Uważam, że to jest rewelacyjne rozwiązanie. Pompa ciepła plus bufor 1000 litrów do godziny 22 wystarczy mu tego ciepła i dzięki temu mój syn tanio grzeje swoje mieszkanie, nawet jeżeli to jest dom średnio słabo ocieplony. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę miłego dnia i pozdrawiam. No i jest jeszcze jeden szczegół. Gdybyśmy podzielili wartość w złotówkach, takie sobie COP wyliczyli, to co trzeba byłoby, żeby grzałka zagrzała za złotówki i to co pompa ciepła za złotówki zagrzała bufor 1000 litrów, to tutaj znamy COP pompy ciepła do grzałki elektrycznej, ale gdybyśmy to kwotowo jedno przez drugie podzielili, to COP nie byłby tak jak przy pompie ciepła kilowatogodziny do kilowatogodzin 3,54, tylko wyszłoby nam tutaj 5 razy taniej taryfa G12 plus pompa ciepła od grzałki elektrycznej.